Siemaneczko, ziomeczki, jestem Igo xteam, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Inazuma Eleven Go Strikers dwa tysiące trzynaście. Kolejny poradniczek, tym razem poradnik z treningów, poradnik z ekspienia zawodników, poradnik... Sorry za krzesło. Muszę się ustawić. O, udało się już. E, poradnik z odblokowywania technik łączonych. Dobra, przygotowałem sobie do tego poradniku specjalnie dwie postacie. Mamy tu e, Gazela, który ma zero. I mamy tu gościa, który nazywa się Burny. Burny jest tutaj, który też ma zero. Dobra, moi drodzy. Żeby odblokować u nich technikę łączoną, musimy zrobić nim zgranie. Ale to nie tylko zgranie jest ważne, bo żeby go zmodyfikować, aka ulepszyć, czyli żeby był lepszy, musi też zdobyć doświadczenie. Dobra, przejdźmy się sobie do sedna sprawy. Tu mamy mecze towarzyskie. Oczywiście na meczach towarzyskich możemy sobie expić, tak? No oczywiście wpływa to, różne czynniki na to wpływają, ile strzelacie danym zawodnikiem, co robicie, bo możecie mieć cały mecz i zawodnik praktycznie nic nie dostanie, bo nic z nim nie robicie. Po prostu musicie nim dużo rzeczy robić w czasie meczu. Nie, nie powiem wam dokładnie co, bo są takie czynniki, które na to wpływają, których jeszcze sam nie ogarniam. Możecie również sobie przejść z takiego trybu do tego klubowego i zagrać sobie turniej. Niestety to mega długo trwa, bo to są aż trzy mecze, ale naprawdę expo leci na wszystkie postaci, które w nim grały bardzo dużo. Dobra, ale my przejdźmy do tych krótszych rzeczy, które są bardziej przydatniejsze, czyli trening i yy, normalny i automatyczny. Ja to tak sobie podzieliłem. Trening automatyczny polega na tym, że mamy na przykład to ognika, tak? I mamy tu takie liczby jeden, cztery, szesnaście, dwa, jeden. One określają, ile zawodników możemy sobie zabrać na dany trening. Kolejną rzeczą są statystyki. Mamy tutaj, po pierwsze koszt, że kosztuje to trzysta P, trzysta P. Nie, nie patrzcie na to, że mam dziewięć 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 dziewięć, ale to jest profil specjalnie przygotowany pod granie na multi, więc no tutaj jest tego typu kwestia, że he he he. Rozumiecie, o co chodzi. Dobra, kolejną rzeczą jest to, yy, jakie mamy statystyki. Na przykład tutaj mamy T P, mamy taki żółty paseczek i niebieski paseczek. Co to oznacza? Zielony paseczek oznacza, że dostajemy punkty wytrzymałości, które są tutaj. Niebieski paseczek, yy, niebieski paseczek oznacza tyle, żebyśmy, że będziemy mieli zgranie. Żeby sprawdzić sobie zgranie danego zawodnika, yy, a niebieski, co ja gadam, żółty. Yy, żeby sprawdzić sobie zgranie danego zawodnika, musicie sobie na niego wejść na przykład. I mamy tutaj zgranie zawodników, tak? I widzicie, mamy tu zero. Kiedy mamy pięćdziesiąt procent, no to jest zielone, kiedy mamy poniżej pięćdziesięciu procent to jest niebieskie, później jest żółte i czerwone i mamy dodatkowe bonusy plus jeden do zgrania i tak dalej.
A niebieski paseczek to jest, dokładniej mówiąc, to coś tutaj. Kiedy nabijemy sobie cały paseczek, mamy nabity taki diamencik, co nie? Na przykład tutaj. I wtedy... A nie, to sorry, to nie ta postać, pomyliłem. Na przykład yy, tutaj. I wtedy mamy to i w tym przypadku, kiedy nabijemy sobie ten niebieski paseczek, to nam się podbijają statystyki tej postaci. Oczywiście nie zawsze to będzie do maksa, ale yy, na pewno będą podbite i dzięki temu też możemy odblokować u niektórych techniki. Dobra, ale przejdziemy do sedna, bo dużo gadamy. Weźmy sobie trening, taki, powiedzmy. I bierzemy sobie, yy, powiedzmy ten trening jednoosobowy, tak? Weźmy sobie jakąś losową postać, powiedzmy Shinskę. Wziąłem go. On to mnie kosztuje zero, no bo przecież to jest zerowy trening. I teraz on sobie poszedł na trening. Tu mamy czas, yy, napisany oczywiście, wyświetlony na, po japońsku, że on wróci po tym czasie do nas. I wtedy, kiedy odbierzemy go, to on dostanie punkty doświadczenia. To niestety będzie trwać godzinę, więc nie będę tego oszukiwał ani przyspieszał, więc sorry, ale no kiedyś po prostu podczas odcinka odbiorę. Mamy tutaj też takie, coś, takie liczby jak trzy, sześć, dwanaście, dwadzieścia cztery. To oznacza, że po prostu tyle godzin będziecie musieli czekać. Dobra, ale przejdźmy w końcu do normalnego treningu, a nie do jakiegoś pitu-pitu. Żeby odblokować techniki łączone, musimy mieć dobre zgranie. Tutaj mamy te paseczki, w której informuję, na czym się najlepsze zgranie buduje. Ja sobie wezmę oczywiście to do zgrania i weźmy sobie tego gazela i burna. Musimy sobie wybrać te postaci. Dobra. Ja będę gazelem, komputer będzie burnem. Akurat lubię ten trening, bo bardzo łatwo mi tu się gra, więc... No i co musimy robić? Grać, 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 bo grać bardzo dużo treningów. Akurat ten trening jest typowy taki do grania. Lewym przyciskiem myszy y, strzelamy lekko, prawym strzelamy mocno, więc nie polecam tutaj. Polecam samemu tutaj większość rzeczy robić i polecam odbijać jak najczęściej, bo wtedy mamy bonusy, tylko że za daleko jestem, za blisko sobie podawałem, za mocnym strzałem i tym częściej strzelacie, tym macie jakby większy bonus. Ja na przykład potrafiłem nawet zrobić bonus pięć zero na upartego. Ale o co chodzi? Tym będziecie mieli lepsze zgranie, tym komputer będzie tu łatwiej wam podawał i będziecie robić większe wyniki. Tu mamy punkty u góry i u góry mamy czas. Mamy ilość piłek, bo jeśli puścimy piłkę i ona nam się przestanie odbijać, to wtedy stracimy możliwość jej zrobienia jakby. O, no i zepsułem bonus. No cóż, trudno się mówi. Mam dwa tysiące punktów, bot ma sto piętnaście. Lepiej, żebyście sami to robili tak naprawdę, bo sami to nabijecie. Mamy półtora i pamiętajcie, z Gazelem miałem zero. Bo wam, y, Gazel, z Gazelem, Gazel z Burnem miał zero, bo wam to pokazywałem. Więc tutaj nie ma tego problemu, mam nadzieję, że wszystko się nagrywa, pięknie nagrywa się wszystko. Mamy dwa tysiące siedemset siedemdziesiąt pięć. Dobra, żeby wam udowodnić, to teraz sobie wyjdziemy z tego treningu. Mam nadzieję, że wyjdzie mi z tego treningu, będę wdzięczny.
I teraz sobie sprawdźmy. Pamiętajcie, używamy dwójeczki i weźmy sobie na Gazela. Gazel z Burnem jedenaście procent. Wow! Czyli wychodzi na to, że musimy zrobić tego dziesięć, niestety. No niestety to będzie czasochłonne, no ale zróbmy to, żeby nie było. Tego bym nie polecał, bo wam po prostu pójdzie myszka. Najlepsze do zgrania, no niestety, czy stety będzie, no to drzewko. Dobra, zrobimy sobie na szybko to drzewko i postaramy sobie wbić. Zobaczymy, czy uda nam się zrobić szybko dziesięć, sto procent. Niestety ten odcinek będzie dłużej trwał, ale trudno. Ważne, żeby działał i ważne, żeby wszystko było pięknie zrobione, prawda? Let's go. Yy, ja sobie po prostu będę odbijał to jak najmocniej się da, jak najlepiej postaram się. Czasami pozwólcie tej piłce, żeby opadła i żebyście jej nie atakowali tylko z góry, bo czasami yy, jak odbijecie ją z góry, to poleci za was i będzie po prostu duży problem. Ja na przykład to robię troszeczkę na wyczucie, bo już troszeczkę to robiłem i w związku z tym, o, niedługo jak będę tak odbijał, to nie ogarnę samemu. O, na przykład teraz, jeśli spadłoby mi na ziemię, to bym stracił mój bonus, a ja nie chcę tracić mojego bonusu, bo jednak on jest warty tego. No oczywiście możecie... Z... O! Teraz ledwo bym zdążył. Oczywiście trzeba troszeczkę wprawy sobie wyrobić. Mamy dwa tysiące pięćdziesiąt pięć, mamy y, trzy zero już bonus. Teraz będziemy mieli... A! Chyba że trzy zero to maksymalny bonus, ale nie pamiętam. trzy zero to maksymalny bonus może? A może? To was wkręciłem? Nie ma trzy i pół? Chyba że... O nie! Dobra! A! Poczekajcie! Nie! Nie chciałem zrobić czterdzieści! Wow, ile punktów, ja pitole. Dobra, zrobiłem sobie takie parę treningów. Na szybko, bardzo szybko sobie zrobiłem. Mam nadzieję, że wszystko pięknie pójdzie. Dobra, lecimy dalej, no co mogę powiedzieć? No trzeba to zrobić na szybkości. I zobaczymy, czy odblokuje nam się jakaś technika. Czy dowód jest na to, że trzeba zrobić zgranie na to, żeby mieć technikę? Oczywiście, żeby w ogóle odblokować technikę, to musicie mieć odpowiednich zawodników. Nawet jeśli to są te same postacie, ale będą z innych drużyn, powiedzmy z innego czasu, kiedy tego nie robili, no to nie odblokujecie jej. Powiedzmy, jeśli byśmy wzięli Gazela i Burna z Korei, bo jest taka możliwość, to nie odblokujecie. Musicie ją mieć z chaosa. To jest obowiązkowe. To jest pewne! Nie, zepsułem! Niedobrze. Trzeba to szybko przyspieszyć. O, jaki, o jak bot już, jakie zgranie już robi bot ze mną, dobrze. Jakbyście to tak naprawdę robili we dwie osoby, bo możecie to robić nawet we dwie osoby na innym komputerze, to byście to szybko zrobili bardzo. Mi się to i tak łatwo robi, bo przecież wystarczy, że będę odpowiednio w odpowiednim momencie strzelał w to drzewko i w ten sposób ona będzie mi się cały czas podawać do mnie. Tylko że no teraz właśnie była ta sytuacja, która mi się nie podobała, bo komputer nie zdążył i zmarnował mój bonus. No jakby mi za dużo to nie daje, co nie? Mamy troszeczkę tych punktów, musimy uzbierać. No cóż, no spróbujemy tak paręnaście razy. Jeszcze raz, i jeszcze raz, i jeszcze raz. I zobaczymy, czy nam wyjdzie. Oczywiście możecie... No i to jest to, jak stracicie piłkę. Możecie używać klikera na myszce, ale ja nie jestem fanem robienia klikerów. Mógłbym zrobić sposób na oszukiwanie raczej w inny sposób treningów i nie mówię tu przez cheaty, tylko po prostu jakby tamten trening, ten automatyczny, ten, który godzinę jakby trwa i tamta reszta, No i co ja zrobiłem? E, tamta reszta e, bierze czas z waszego komputera, więc wystarczy włączyć wam Dolfina całkowicie. Oczywiście zapisać grę. E, I kiedy wyłączycie Dolfina, to ustawcie sobie, zmieńcie sobie z automatycznego ustawienia czasu na chwilę, na chwilę na mm, wasz ustawiony czas jakby. I zmieńcie sobie dzień najlepiej, jak robicie trening dwadzieścia cztery godziny i będziecie mieli, nie wiem, to co mieć, macie w dwadzieścia cztery godziny w parę sekund, tak naprawdę, jeśli umiecie szybko to zrobić. Dobra, jeszcze raz, chwila, poczekajcie. Czy ja mogę tu sprawdzić, e, jakie oni mają zgranie? E, dobra, sprawdźmy sobie w ogóle, jakie oni mają zgranie teraz. Chciałbym, żeby naprawdę Gazel już miał... O, mamy niestety trzydzieści procent dopiero. No jak widzicie, to jest mega czasochłonne. Nie wiem, czy nie zrobić wam przerwy. W sumie, wiecie co, zrobię wam przerwę. I po prostu zaraz wrócimy, jak to ogarnę, dobra? Dobra, moi drodzy, jesteśmy z powrotem. Mamy już dziewięćdziesiąt sześć procent, więc niedługo będzie chwila prawdy. Niedługo nam się to powiedzie albo nie powiedzie. Zobaczymy, czy nam się to powiedzie. Dobra, moi drodzy, musimy przejść do sedna sprawy. Let's go, musimy dalej to robić. Niestety będziemy się męczyć przy tym drzewku pewnie jeszcze z dwa razy. I to na wizji jeszcze, bo kurczę, e, innej opcji nie ma. Chyba że wbijemy cztery tysiące, ale tak... No kurczę, powyżej pięćdziesięciu nie przejdę tych odbić jeszcze, jak mi się źle odbijają niektóre razy. Dobra. Nie ma co narzekać, trzeba lecieć dalej, trzeba zrobić to szybko i sprawnie. Aha, szybko i sprawnie. Kurczę, straciłem dwie sekundy, już trzy. <laughs> Bez sensu to zrobiłem. Dobra, trzeba to samemu robić, niestety nie trzeba, nie można liczyć na bota. Mamy dziewięćdziesiąt sześć procent, czyli jeżeli się wbije tysiąc, to będę miał wbity każdy procent za każdy tysiąc pewnie. Tak strzelam. Czyli mamy teoretycznie dziewięćdziesiąt siedem procent zaraz na linii, zaraz na linii dziewięćdziesiąt siedem procent! I dziewięćdziesiąt siedem procent przed państwem. Dobrze, dziewięćdziesiąt siedem procent. Teraz potrzebuję tylko dziewięćdziesiąt osiem. dziewięćdziesiąt osiem, walczymy o dziewięćdziesiąt osiem, każde dobicie to już setka. Teraz dwusetka i cyk, mamy to. dziewięćdziesiąt osiem, teraz walczymy o dziewięćdziesiąt dziewięć. dziewięćdziesiąt dziewięć, dziewięćdziesiąt dziewięć, czy nam się powiedzie wbicie dziewięćdziesiąt dziewięć. W ogóle maksymalnie to chyba miałem tu już pięć tysięcy kiedyś. Dobrze, bot mi pomaga, świetnie, nie. Dobrze. O nie! Eh. Oczywiście pięć tysięcy da się zrobić kiedyś e, nie lami, tak jak ja teraz. I mamy, proszę państwa, trzy tysiące osiemset dziesięć. To nadal za mało. trzy tysiące dziewięćset, jak widzicie, nadal za mało, stanowczo za mało. Niestety, no kurczę, no trzy tysiące osiemset, prawie cztery tysiące, no... Za mało, no. Ale jeśli zrobiłbym takich wyników dwa razy, to pewnie by mi wbiło, co? Chociaż biorąc pod uwagę, to nawet sto procent by mi nie wbiło z jednej gry, nie ma szans.
Gdyby bot, kurczę, mi tu nie lamił właśnie. Eta. Teraz to już totalnie zlamiłem. Gdyby on mi tu nie zlamił, to bym miał pięćdziesiąt. Bo żeby wbić powyżej pięćdziesięciu, to nie możecie zmarnować sekund tutaj. A ja już to zrobiłem. Już to zrobiłem. No i musicie szczególnie tak podawać, żeby ta piłka właśnie tak jak teraz mi nie poleciała. Tylko żebyście ją za wszelką cenę z główki wbili cały czas, bo to jest po prostu dramat wtedy, bo wtedy możecie się nie wyrobić. Gwarantuję wam, że po pewnym momencie się nie wyrobicie. Ja na przykład teraz bardzo szybko muszę odbijać piłkę. Bardzo, ale w-, lepiej, żeby się oddalać. Wtedy będziecie mieli szansę. Spadaj! Szybciej. Dobrze. Bocie, ratuj mnie. Uff, bot mnie uratował. Dobra, let's go. Bijemy. Bijemy, pełna moc. Pełna para. Pełna para. Dobra. Samemu to robię teraz. Pitale, nie! No i właśnie stało się to, co przed chwilą mówiłem. Zawsze za blisko podszedłem i już po prostu jestem zmiażdżony. I tak jest, moi drodzy, mamy level up. Sprawdźmy to w takim razie. Sprawdźmy, czy nie kłamie. Sprawdźmy, czy nie kłamie. Dobra, czy mogę tu coś zrobić dziwnego? Dobra. Moi drodzy, to, to, to się robi tak? Tak, moi drodzy, mamy sto procent! A to znaczy, że mamy technikę. Gwarantuję wam, że mamy technikę. Już wam mówię. Na sto procent mamy technikę. Idziemy, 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 moi drodzy, idziemy! Idziemy, idziemy, zobaczymy, czy mamy technikę. Dobra, dobra, chwila, gdzie jest Burn? A oni byli tam. Tu są. Patrzcie, jak ich zamęczyłem, patrzcie, jesteście zmęczeni. Burn! Uwaga. Tak jest, mamy technikę, moi drodzy, jest! Osiągnięcie, osiągnięto, uwaga, tutaj. Tak jest, moi drodzy, dobra, moi drodzy. Jeśli poradnik się spodobał, dajcie kciuka w górę za tę męczarnię, zobaczcie, jaki jest czas. Ile ja się namęczyłem, po prostu to miaska totalna. Ile musiałem klikać, klikać, żeby to wbić, to jest po prostu chore. Dobrze, jeśli poradnik się przydał, dajcie łapę w górę, kliknijcie przycisk subskrypcji. No i co, żegnam się z wami, do zobaczyska, hejka na razie. W sumie to będzie z dzisiejszych poradników na tyle. Myślę, że jutro coś nagram, ale dzisiaj to tyle wystarczy wam. Więc łapa z wami. Cześć, outro moje ulubione, pa pa!